Uwaga!
Pac, pac, zobacz, jak spadają, pac, pac, w koło się turlają, pac, pac, z drzewa zeskoczyły, zatańczyły.
Super! I tańczą kasztany. Stupu, puku, tra la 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 la, stupu, puku, tra la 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 la, stupu, puku, tra la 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 la. Pac, pac, pac. Mamy kasztany? Super! Każdy ma. Cześć kasztany! Cześć kasztany! A teraz nasze kasztany będą skakały. Zobaczcie, tak hop, hop, dobra? Po podłodze. Uwaga!
Hop, hop, zobacz, jak wesoło, hop, hop, kręcą się w koło, hop, hop, z drzewa zeskoczyły, zatańczyły.
Uwaga, stuku puku. Stuku puku, tra la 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 la, stuku puku, tra la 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 la, stuku puku, tra la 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 la. Pac, pac, pac i gramy.
Puk, puk, grają tak kasztany, puk, puk, rytm dobrze znany, puk, puk, z drzewa zeskoczyły, zatańczyły.
Mocno! Stuku puku, tra la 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 la, stuku puku, tra la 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 la, stuku puku, tra la la i co? Piąteczki. Cześć kasztanki, dzięki za zabawę. Cześć! Dzięki za zabawę. <laughs> Dzięki.